W dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi o dzierżawcach winnicy. I pomimo tego, że wiele jest tematów zawartych w tym słowie, to jeden mnie dotknął najbardziej, szczególnie w tym czasie. Chodzi o reakcję Boga na zło. Taka zupełnie irracjonalna, naiwna postawa dzierżawców i zarządcy jednocześnie, którą w sumie ciężko można zrozumieć, ale ja tłumaczę ją tylko miłością Boga. Bóg, który pomimo naszej złej postawy, cynizmu, arogancji, cały czas przysyła kolejne sługi, a na koniec przysyła własnego syna, wiedząc, że mamy moc go zabić zupełnie bezsensownie, w imię niczego. A jednak robi to. I to jest wyższa logika, logika miłości, którą ciągle staram się odkrywać, bo jest trudna do zrozumienia. A jednak w życiu sprawdza się. I Bóg zawsze wygrywa i to On zawsze jest najmocniejszy. I zawsze daje szansę aż do końca. Aż do końca będzie do nas posyłał swoich ludzi, abyśmy nauczyli się kochać. Jak mogę pomóc ludziom, którzy czują się zdradzeni przez swoich bliskich? Czym jest dla mnie sakrament pokuty i pojednania? Jak się do niego przygotowuję? Jaka jest moja świadomość przynależności do Kościoła? Jak pielęgnuję to poczucie przynależności? Panie Jezu, chcę być odpowiedzialny za Kościół, winnicę, która ma swojego właściciela, Boga Ojca. Ma swego dziedzica, Jezusa Chrystusa, ma swoje sługi, papieża, biskupów, kapłanów, ma swoich rolników, mnie. Amen.